Louis me that shit, boy.
Sky.
Zamieniłem życie na muzykę. Wszystkie piękne chwile, mordo, rzucam sobie w kliszę. Zamieniłem miłość na muzykę, przez to doceniam tą ciszę. Lubię palić blanta, później myśleć, gdzie się widzę. Zamieniłem życie na muzykę. Wszystkie piękne chwile, mordo, rzucam sobie w kliszę. Zamieniłem miłość na muzykę, przez to doceniam tą ciszę. Lubię palić blanta, później myśleć, gdzie się widzę. Młody szafa, jestem altruistą, a ty po prostu jesteś pizdą. Co mam zmienić w swoim świecie? Wodo, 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 zmień się w rum uh. Jestem z Koszalina, tu gdzie poznasz brud. Niby każdy żyje, ale wygląda jak trup. Tutaj zalewają szyję, żeby w końcu poczuć ból. No i kilka narkotyków, żeby o tym już nie myśleć. Zamieniłem miłość na muzykę, kurwa, to już jest fizyczne. Mordo, już spłaciłem wszystkie długi dla ulicy. Teraz chcę być syty, no i kupić mamie duży dom. No bo robię to od lat, chcieli stłamsić mnie. Teraz zjadam ich na free, teraz pyta Kasper, czy chcesz klip. Tak, taki uzbrojony, mogę iść na beef. Produkuję hity, ale kurwa dalej nic. Biorę spliff, no i z ziomem oglądamy film. Tak, tak się żyje tutaj Polska. No bo na kredycie tutaj siedzi cała ośka. A co drugi spłaca pakę na ulicy, robi papier. O. Więc chcemy za dwóch, dawaj ten plik jak nikt. Kiedyś porwane te spodnie, a teraz to ziomek już git, ja. Zamieniłem życie na muzykę. Wszystkie piękne chwile, mordo, rzucam sobie w kliszę. Zamieniłem miłość na muzykę, przez to doceniam tą ciszę. Lubię palić blanta, później myśleć, gdzie się widzę. Zamieniłem życie na muzykę. Wszystkie piękne chwile, mordo, rzucam sobie w kliszę. Zamieniłem miłość na muzykę, przez to doceniam tą ciszę. Lubię palić blanta, później myśleć, gdzie się widzę.